Konfigurowanie ustawień Poly Lens Desktop. Możesz dostosować środowisko aplikacji Poly Lens Desktop do swoich potrzeb poprzez skonfigurowanie ustawień podłączonych urządzeń. Przyjrzyjmy się tym możliwościom bardziej szczegółowo. W sekcji Konto wyświetlane są imię i nazwisko oraz adres e-mail, a także przycisk Zaloguj się lub Wyloguj. Sekcja Ogólne umożliwia dokonanie wyboru, czy Poly Lens ma być uruchamiany automatycznie po zalogowaniu, a także wybór tego, czy chcesz, aby aplikacja była uruchamiana zminimalizowana. W sekcji Softphone możesz wybrać, które urządzenie będzie używane do połączeń wychodzących oraz sygnał wybierania numeru. Możesz również włączyć i wyłączyć obsługiwane urządzenia Softphone i odtwarzacze multimedialne. Wszelkie zmiany zostaną zapisane automatycznie. Powiadomienia i alerty urządzeń sterują kilkoma funkcjami aplikacji. Za pomocą przełącznika Zdrowie możesz ustawić przypomnienia o nawodnieniu i przerwach dla oczu. Po zaznaczeniu pola Przypomnienie o nawodnieniu po prawej stronie pojawi się link mówiący ustaw częstotliwość przypomnienia lub bieżące ustawienia przypomnienia. Kliknij tę opcję, aby skonfigurować czas i częstotliwość przypomnień. Następnie wybierz przycisk OK. Przypomnienia przerwy dla oczu są ustawiane w ten sam sposób. Alerty urządzeń umożliwiają otrzymywanie powiadomień o różnych wyświetlonych statusach urządzeń. Aktualizacja oprogramowania sprawdza, czy dostępne są aktualizacje dla podłączonych urządzeń. Jeżeli aktualizacja jest dostępna, ikona ustawienia wyświetli powiadomienie. Powiadomienie jest także wyświetlane w sekcji Aktualizacja oprogramowania. W sekcji Język możesz ustawić język używany w aplikacji. Po wybraniu opcji Aktualizacja oprogramowania ukaże się numer aktualnej wersji aplikacji Poly Lens Desktop, niezależnie od tego, czy aktualizacja jest dostępna, oraz odnośnik do informacji na temat obecnego wydania. Jeśli aktualizacja jest dostępna, wybierz opcję Aktualizuj, aby ją zainicjować. Kiedy pobieranie zostanie ukończone, wybierz opcję Kontynuuj zamykanie Poly Lens i zainstaluj aktualizację. W sekcji Informacje znajdują się łącza do polityki prywatności firmy Poly i umowy licencyjnej użytkownika końcowego. Na końcu wybierz opcję Przywróć domyślne, aby przywrócić domyślne ustawienia aplikacji Poly Lens Desktop. Aplikacja przypomni Ci, że ta czynność przywróci wszystkie ustawienia domyślne aplikacji. Naciśnij przycisk OK.
Zaznacz to pole, aby potwierdzić, że zgadzasz się z umową licencyjną użytkownika końcowego. Następnie wybierz opcję Kontynuuj. Aplikacja Poly Lens Desktop powróci do ustawień domyślnych. Wszystkie odłączone urządzenia zostaną usunięte. Jednak podłączone urządzenia pozostaną nadal podłączone. Oprogramowanie zostanie otwarte na stronie dla nowego użytkownika. Użyj przycisku Logowanie u dołu strony, aby zalogować się ponownie. Za pomocą preferowanej opcji konta, jednorazowe logowanie lub lokalne. Więcej pomocnych filmów można znaleźć na naszym kanale HP Support w serwisie YouTube.